Bycie w formie to dla wielu osób nie tylko świetny wygląd, ale również wysoki poziom siły, doskonała kondycja i przede wszystkim umiejętność przeniesienia efektów treningu poza mury samej siłowni. Pytanie brzmi tylko, czy da się to jakoś wszystko sensownie ze sobą połączyć w jeden plan treningowy. W dzisiejszym odcinku omówię sposób planowania treningu, który świetnie sprawdza się właśnie w takich wypadkach i mowa tutaj o dziennej periodyzacji falowej. Jeżeli więc jesteś osobą, dla której siłownia to nie tylko droga do świetnego wyglądu, ale również świetnej sprawności, oglądaj do końca. Cześć, dzień dobry i witam w kolejnym odcinku, a jeżeli jesteś tu pierwszy raz, ja mam na imię Bartek, a na tym kanale mówię, co robić, aby być zdrowym, sprawnym, silnym i zadowolonym ze swoich efektów bez tego całego fit nadęcia i robienia z treningu religii. Wracając do tego, co powiedziałem na wstępie do tego odcinka, na samym początku wyjaśnijmy sobie, czym w ogóle jest dzienna periodyzacja falowa. Sama periodyzacja falowa oznacza takie podejście do treningu, w którym mamy dość częste zmiany w założeniach i zmiennych treningowych, takich jak chociażby zakres powtórzeń czy strefy intensywności. Dzienna periodyzacja falowa jest natomiast odmianą, w której zmienne treningowe różnią się między sobą w każdym dniu tygodnia treningowego. Możemy więc używać różnych zakresów obciążeń oraz powtórzeń w każdy dzień treningowy, albo po prostu możemy sobie każdy dzień zarezerwować na inny cel. Czyli dla przykładu, w poniedziałek możemy pracować w zakresie 4 do 8 powtórzeń, w środę w zakresie 2 do 5, a piątek zarezerwować na zakres 10 do 12 powtórzeń. Czyli mamy dzień średniej, niskiej i wysokiej objętości. Równie dobrze możemy jednak o tym myśleć w taki sposób, że na przykład w poniedziałek głównym celem jednostki treningowej będzie rozwój siły, środa to będzie dzień mocy, a piątek poświęcimy na budowę masy mięśniowej, czyli będzie to dzień typowo hipertroficzny. No i dla kogo taki sposób planowania treningu może być odpowiedni? Odpowiedź brzmi właściwie dla każdego, ponieważ w zależności od naszych potrzeb periodyzację dziennej i zmiennej, tak jak i każdą inną, możemy dostosować do siebie. Przykładowo, jeżeli naszym głównym celem jest rozwój masy mięśniowej, to możemy mieć po prostu 3 dni treningowe, w których będziemy trenować na różnych zakresach powtórzeń, ale będą to na przykład dwunastki, drugiego dnia ósemki, a trzeciego piątki czy szóstki. Moim zdaniem jednak, tak jak wspomniałem na początku, ten sposób planowania treningu może być szczególnie atrakcyjny właśnie dla sportowców amatorów oraz dla wszystkich osób, które kładą duży nacisk na taki wszechstronny rozwój. Czyli krótko mówiąc, dla wszystkich tych, którzy nie potrzebują czy nie chcą skupiać się na maksymalizowaniu formy fizycznej w ramach jednej zdolności na określony termin, czyli na przykład na maksymalizowaniu siły na zawody, tak jak to ma miejsce w przypadku trójboistów, tylko zależy im na takiej dobrej sprawności na co dzień. Oczywiście przy takich założeniach również można ten trening dostosować w taki sposób, aby z miesiąca na miesiąc skupiać się nieco mocniej na innych cechach formy fizycznej Ale zachowując jednak cały czas te ramy wszechstronnego treningu. Aby to wszystko nabrało jednak większego sensu, powiedzmy sobie, jak zaplanować taki prosty program dla siebie i jak go zmieniać w czasie, aby stale iść do przodu. Pierwszym krokiem więc będzie wybór dwóch czy trzech ćwiczeń, w których chcemy się poprawić, lub jeżeli nie mamy takich ćwiczeń, to po prostu wybierzmy sobie jakieś priorytetowe wzorce na dany okres, nad którymi będziemy pracować i niech będzie to na przykład przysiad, zawias biodrowy i przyciąganie w pionie. W ramach tych trzech ćwiczeń czy trzech wzorców będziemy dobierać różne wariacje w zależności od naszego dnia treningowego i tu przejdźmy do punktu drugiego, czyli określ swoje 3 dni treningowe. Tak jak mówiłem, możemy to zrobić na wiele sposobów, ale my przyjmijmy sobie tą nieco wyższą różnorodność i załóżmy sobie dzień siły, dzień mocy oraz dzień hipertrofii. Takie założenia oczywiście będą nam od razu definiować to, jak dany dzień treningowy może wyglądać. I krok trzeci, ostatni, to osadzenie naszego planu w jakimś szerszym kontekście, czyli chodzi mi tutaj po prostu o postawienie jakiegoś priorytetu. Mimo że chcemy rozwijać się wszechstronnie, to warto wiedzieć, czy w danej fazie zależy nam bardziej na rozwoju siły i mocy, czy na budowaniu masy mięśniowej. I na tej podstawie dobrać odpowiedni schemat progresji w ramach zarówno jednego planu treningowego, jak i z miesiąca na miesiąc. Omówmy więc to sobie na przykładzie wzorców, nad którymi pracujemy i dajmy na to, że pierwszy dzień to będzie dzień z priorytetem siły. Możemy więc przykładowo zrobić przysiady ze sztangą w 5 seriach po 4 powtórzenia i zrobimy to naprzemiennie z podciąganiem na drążku z obciążeniem. Dalej na przykład możemy zrobić nordiki w 3 seriach po 6 powtórzeń i dalej jeszcze jakieś dwa lżejsze akcesoria. Drugi dzień to będzie dzień mocy i tutaj jako pierwszą zrobimy super serię składającą się z dwóch ćwiczeń dynamicznych, czyli dynamiczne wejścia na stopień i rzut piłką lekarską o ziemię. Następnie zrobimy martwy ciąg na sztandze trapezowej, na przykład w 6 seriach po 2 powtórzenia na dość wysokich obciążeniach i dalej znowu zrobimy jakieś 2-3 ćwiczenia dodatkowe. Ostatni dzień, dzień hipertroficzny, będzie w największym stopniu nastawiony na objętość i tutaj na przykład zaczniemy od 5 serii ściągania drążka wyciągu i połączymy to z przysiadami dzielonymi. Dalej na przykład będzie martwy ciąg rumuński w 3 seriach po 10 i inne akcesoria, których tego dnia możemy dać akurat nieco więcej. No i załóżmy, że jest to ostatni plan w jakimś takim 3-miesięcznym bloku nastawionym na rozwój siły oraz mocy, tak więc raczej tutaj będziemy jeszcze trochę schodzić z objętości, a dodawać ciężar. Oczywiście można to też zrobić dużo prościej i dać te same ćwiczenia w każdy dzień, tylko użyć totalnie innych ciężarów, tempa, no i oczywiście zakresu powtórzeń. Kiedy przepracujemy dany okres, dajmy na to 3-miesięczny mezocykl lub skończą nam się możliwości progresu, to po prostu wybieramy nowe ćwiczenia, czy stawiamy nowe priorytety i w ten sposób możemy trenować cały czas. Oprócz tego, że mamy więc dużą wszechstronność, no to ogromną zaletą tego typu rozwiązań jest to, że po prostu trening się nie nudzi. Jeżeli chcesz wiedzieć więcej na temat takiego wszechstronnego podejścia do treningu, koniecznie obejrzyj ten film.
Jeżeli natomiast dzisiejszy odcinek Ci się podobał, koniecznie zostaw łapkę w górę, zasubskrybuj ten kanał, jeżeli tego jeszcze nie robisz i widzimy się kolejnym razem. Cześć!